Siema, z tej strony J K, witam Was w kolejnym J K na szybko, a więc serii, w której opowiadam o różnych ciekawostkach dotyczących filmowania, montowania i jak się okazuje też dziś fotografii. E, mimo wszystko, zanim przejdę do tego, jaki jest temat dzisiejszego filmu i dlaczego wszystko wygląda tak, jak wygląda w tym momencie, to chciałbym, e, zwrócić uwagę na jedną rzecz. Sporo osób z nas siedzi w tym momencie w domach, e, nie może wyjść i, i jakoś musimy sobie czas zorganizować. No to wiadomo, robimy rzeczy, na które przez ostatnie lata wręcz, e, nie znajdowaliśmy czasu. Sam posprzątałem kanciapę, posprzątałem swoje ciuchy, posegregowałem, pomalowałem kuchnię, zrobiłem porządek w szafce z pudełkami ze sprzętu, bo zawsze je zostawiam. Mam w planach też zrobienie w końcu swojej strony internetowej, nad którą też już się zbieram od nie wiem jakiego czasu. Kupiłem domeny jakiś czas temu, nic z tym nie zrobiłem, także też w końcu będę miał na to czas. No i mam czas na to, żeby zrobić coś, na co czekałem od dłuższego czasu, a więc zrobić sobie nowe zdjęcie profilowe. Stare już się zdecydowanie przejadło. Jak ktoś mnie prosi, żebym je podesłał, to nie chce mi się, nie wstydzę się go wręcz. Trzymam na nim aparat, który nawet nie ma możliwości filmowania. No i dlatego się dzisiaj właśnie spotykamy, po to, żeby zrobić sobie nowe zdjęcie profilowe. Mimo wszystko nie jestem specem, jeżeli chodzi o fotografię i o oświetlenie ogólnie, dlatego postanowiłem, że postaram się odwzorować zdjęcie, które znalazłem na profilu jednego z twórców na Instagramie, którego z chęcią followuję. Mowa o Janasie Hall na Instagramie Pergite, a więc fotografię, który tworzy świetne fotografie portretowe i produktowe i niesamowicie maluje światłem. Dodatkowo do każdego ze swoich zdjęć dorzuca instrukcję, jak dane zdjęcie wykonał, dzięki czemu w bardzo fajny sposób przekazuje wiedzę, którą można nabyć przez próby uzyskania podobnych efektów. Dlatego dzisiaj postaram się odtworzyć jedno ze zdjęć, które jest na jego profilu, tak żeby stworzyć swoje własne nowe zdjęcie profilowe. Już wiem, że w stu procentach nie uda mi się tego zdjęcia odtworzyć. E, mimo wszystko będzie w miarę podobne i z tego, co już robiłem kilka zdjęć wstępnie, to wiem, że będzie zdecydowanie lepsze niż to, które miałem wcześniej. Ale zanim przejdziemy do efektów finalnych, to zobaczcie, jak wygląda oświetlenie w tym momencie i jakich narzędzi użyłem do tego, żeby tak ustawić światło, żeby to wyglądało tak, jak wygląda. Za główną lampę posłużyła mi lampa Godox S L sześćdziesiąt W, której na co dzień używam do robienia YouTube'a, ale jak się też okazało, nadała się świetnie do fotografii, przynajmniej do tej jednej. Na niej miałem zamocowany softbox o średnicy dziewięćdziesiąt centymetrów z gridem, który powodował, że światło było bardziej kierunkowe i nie rozpraszało się w niepożądane miejsca. Za tło posłużyła mi taka czarna blenda, dyfuzor, reflektor, to jest taki zestaw pięć w jednym, w którym mamy różne opcje. To była największa czarna rzecz, jaką mam w mieszkaniu, dlatego stwierdziłem, że nada się idealnie, a później będę się bawił w Photoshopie. Jak się okazało, też się bawiłem później, ale o tym za chwilę. I dodatkowo było to podświetlane przez taką małą lampkę, którą miałem zamocowaną na GorillaPod, na krześle, skierowaną właśnie na tą blendę. Miało to na celu sprawić, że będę miał taką ładną poświatę dookoła głowy. Jak się koniec końców okazało, było to nierównomierne ze względu na to, że blenda była no, pognieciona. Mogłem ją wyprasować i wydaje mi się, że efekt byłby lepszy to raz, a dwa, że miałbym mniej zabawy w postprodukcji. Aparat będzie ustawiony pionowo, ale mniej więcej macie rozeznanie, jak to wygląda. Mam Światło praktycznie na siebie. Jest ten cień, który pada właśnie przez nos, który pada przez brodę. Boki są mniej doświetlone, są bardziej ścięte i to jest właśnie za pośred-, przez to, że jest ten grid i on jest bardziej kierunkowy, a więc gdybym tego nie miał, to podejrzewam, że światło byłoby wszędzie, a tak jest bardziej skierowane tylko i wyłącznie na mnie, na moją twarz. Istotne jest to, żeby Istotne było to, żeby lampa była wyżej, ale nie aż tak wysoko, ze względu na to, że w momencie, gdy będę robił zdjęcie, to chciałbym mieć widoczne w, w rogach moich gałek ocznych odbijające się światło, które jest takim e, błyskiem wokół, o, że taki błysk wokół chciałem mieć. Ok, jak już mam omówione światło główne i światełko za mną, to czas na te dwa światełka, które będą doświetlały mi twarz z jednej i z drugiej strony. Nie tylko twarz, też ramiona, te, te, te akcenty. Na zdjęciu Jonasa to były bardziej takie mocny fioletowo-czerwono-różowy i z drugiej strony mieliśmy taki bardziej zielonkawy kolor. Mimo wszystko tutaj chciałbym mieć bardziej fioletowy, żeby to były takie komplementujące kolory, bardziej w stylu Jokera, bo, bo lubię ten klimat i wydaje mi się, że będą bardziej pasowały. Także po mojej prawej stronie ustawiłem sobie Yongnuo trzysta, na którą po prostu na spinacz biurowy przypiąłem żel. Też mam taką paczkę z różnymi żelami, także mogłem sobie dowolnie wybierać, ale zdecydowałem się właśnie z tych powodów na te dwa kolory. A z drugiej strony już zabrakło mi lamp, dlatego wziąłem po prostu moją starą lampkę z Ikei z kloszem. Założyłem żarówkę, która miała temperaturę cztery tysiące kelwinów. Na to nałożyłem jeszcze karton, tak żeby to światło nie rozpraszało się i nie wchodziło mi na tą blendę, która jest moim tłem. Trochę i tak się tak stało, ale nie jest to aż tak widoczne na zdjęciu. No i na to też spinacz i żel zielony, tak żeby, żeby zrobić kontury z drugiej strony. Tak wygląda to po dodaniu fioletowego e, światła po mojej prawej stronie i tak wygląda po dodaniu jeszcze zieleni z drugiej strony. Jakbym widział to nagranie wcześniej, to wiedziałbym, że warto byłoby poprawić jeszcze te światła kolorowe, ze względu na to, że nachodzą mi one na usta i na nos, co nie do końca było zamierzonym efektem. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, sam zwróciłem na to uwagę dopiero przy edycji, ale gdybym miał zrobić to zdjęcie jeszcze raz, to bym to z pewnością wyeliminował. To tyle, jeżeli chodzi o kwestię teorii. Trochę się bawiłem z tym, żeby to wszystko tak ustawić. Zajęło to sporo miejsca w moim pokoju. Mimo wszystko tak, tak wyglądało przygotowanie do, do zrobienia zdjęcia, a teraz w czas najwyższy na to, żeby po prostu popstrykać trochę zdjęć i wybrać najlepsze. Czas start.
Witam Was dnia drugiego tworzenia nowego zdjęcia profilowego. To, co widzieliście do tej pory, było nagrywane i fotografowane wczoraj. Dzisiaj już jestem po edycji całego zdjęcia, która de facto zajęła mi kilka godzin wczoraj. W życiu bym się nie spodziewał, że zrobienie tego zdjęcia zajmie mi praktycznie cały dzień. No ale tak było. Chciałbym Wam powiedzieć o kilku rzeczach, na które natrafiłem w trakcie edycji, których się nie spodziewałem w momencie, gdy fotografowałem, a które mogą pomóc Was, mogą pomóc Was ustrzec przed podobnym błędem w momencie, gdy Wy będziecie wykonywać swoje zdjęcie profilowe. Początek poszedł jak z płatka, po prostu zrzuciłem zdjęcie na komputer, wybrałem zdjęcie, które mi się najbardziej podoba, zrobiłem lekką edycję w Lightroomie. Nic szalonego, poprawiłem trochę kontrast, poprawiłem troszeczkę kolory, tak żeby były bardziej wyraziste. Pousuwałem sobie włosy, które gdzieś miałem na czole, jakieś niedoskonałości, jak schodząca skóra, które dzisiaj mam, bo jestem na przykład zmęczony, ale za tydzień już będą nieaktualne, a zdjęcie będę profilowe miał przez rok, dwa kiwie. Dlatego po poprawiałem tego typu rzeczy i jak już miałem zrobioną wstępną obróbkę, to przeszedłem z zdjęciem do Photoshopa. Tam najbardziej zależało mi na tym, żeby po prostu wyciąć to tło i zastąpić je jakimś jednym solidnym, ciemnym tłem. I nie spodziewałem się, że będzie to aż tak problematyczne. Wycinałem, rozpuszczałem, jak, nie wiem, próbowałem na przeróżne sposoby. Skończyło się koniec końców tak, że zrobiłem sobie jeszcze jedno zdjęcie już po wszystkim, jak już byłem w trakcie edycji. Zrobiłem zdjęcie po prostu na tą blendę, ale bardziej z bliska. Jedno ostre, jedno rozmazane, po prostu ustawiając ostrość na rękę. I to wkleiłem za zdjęciem i później powycinałem i to już się wpasowywało dużo lepiej. Dopasowałem tylko kolory, tak żeby balans bieli się ze sobą zgrywał. Dodałem troszeczkę rozmycia i wtedy zaczęło to nabierać faktycznie jakiegoś wyrazu i nie wyglądało to tak nieprzyjemnie jak w momencie, jak miałem niewyprasowaną blendę za sobą. Także to jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, żeby jednak zrobić sobie zdjęcie po prostu tła może w momencie, jak robicie tego typu fotę, czy po prostu zadbać o to, żeby to tło było lepiej przygotowane, zanim przejdziecie do Photoshopa, ze względu na to, że straciłem po prostu dużo godzin przez to, że, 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 że tego nie wiedziałem. Tak wyglądało zdjęcie po tym, jak ja je zedytowałem już z obrobionym tłem, z kolorami i dla mnie już mogło być gotowe, żeby je podesłać, ale byłem w kontakcie cały czas z Michałem Kulą, który zaproponował, że zrobimy jeszcze retusz. Ja się na tym nie do końca znam i też nie powiem, że nie jestem fanem, bo jak widzę to na jakichś zdjęciach, no to wygląda to bardzo profesjonalnie i wręcz e, śledzę kilku gości na Instagramie tylko i wyłącznie ze względu na to, że potrafią to zrobić tak po prostu niesamowicie. No jeżeli chodzi o mnie, to ja to lubię taki trochę menelowaty styl życia. Może nie, że styl życia, ale człowiekiem jestem i nic, co ludzkie, nie jest mi obce. No i nie, nie lubię się tak dopiększać, ale z drugiej strony no wiem, że to wygląda po prostu lepiej, dlatego pozwoliłem mu się zretuszować. On mi podesłał tą fotę i wyglądało to naprawdę dobrze, ale dla mnie tak personalnie za mocno, dlatego dałem tą warstwę na to zdjęcie, które ja miałem i po prostu zmniejszyłem przeźroczystość o pięćdziesiąt procent i wyglądało to już, no kozak, no. Osobiście się bardzo jaram tym, jak ta fota wyszła. Trochę mnie denerwuje to, że mam fioletowy i zielony w, w dziurkach w nosie. To jest na rzecz, którą na pewno bym poprawił. Poprawiłbym też tło, tak żeby było jaśniejsze. To na to zwróciłem uwagę też później na Zdjęcie Jonasa, że u niego jest to bardziej kontrastowe i bardziej się to wyróżnia. U mnie się trochę zlewa przez to, że mam też long sleeve, który jest ciemny. Mogłem long sleeve na przykład zmienić, jeżeli chciałem to tło mieć takie ciemniejsze, ale no to są rzeczy, których się dowiedziałem dopiero w trakcie robienia. To zdjęcie zajęło, znaczy zrobienie całego tego, całej tej foty zajęło mi wczoraj, no, no mówię, no cały dzień praktycznie z całym przekładaniem świateł i robieniem i ustawieniem. Cały dzień. Dziś zrobiłbym je zdecydowanie szybciej, bo wiedziałbym już, jak ustawić światła, jak je później zedytować, jak się przygotować w ogóle do edycji. Także jestem o sporą dawkę wiedzy do przodu i wydaje mi się, że zrobiłbym to na dzień dzisiejszy lepiej. W każdym razie tak wyglądał proces przygotowania mojego nowego zdjęcia profilowego. Czemu ja tego nie posprzątałem? I tak powstało moje nowe zdjęcie profilowe. Mam nadzieję, że ten poradnik, ten backstage, w sumie mogłem to nazwać backstage'em, był dla Was w jakimś stopniu pomocny i że wynieśliście jakąś dawkę wiedzy z tego filmu. Teraz czas na Was. Chciałbym, żebyście Wy zrobili swoje nowe profilowe. Pytaliście na grupie Lensbusters, czy może jakiś challenge, więc stwierdziłem, że będzie to dobra okazja, żeby każdy z Was miał nowe profilowe. Hashtag J K nowe profilowe dwa tysiące dwadzieścia. Oznaczajcie mnie na Instagramie z tym hashtagiem. Macie czas tydzień, czyli do tego dnia, a potem wybiorę kilka prac i sobie je omówimy. Istotnym byłoby dla mnie to, żebyście poza zdjęciem, które wykonaliście, dorzucili też zdjęcie za kulisami tego, jak to zdjęcie zostało wykonane. Niezależnie od tego, czy będzie to taki setup, czy po prostu zróbcie nowe zdjęcie profilowe. Poszukajcie jakiegoś fotografa, czy w ogóle jakiegoś zdjęcia, które Wam się bardzo podoba i spróbujcie je po prostu odtworzyć. Tak jak powiedziałem, spotkamy się za około dwa tygodnie czy dziesięć dni po to, żeby sobie je poomawiać. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Macie tydzień i czekam na Wasze nowe zdjęcia profilowe. I to był Wasz dzisiejszy J K na szybko. Jeżeli podobał Wam się ten film, like, sub, dzwonek. Wiecie, jak to działa. Linki do moich social mediów, do grupy Lensbusters, na którą gorąco Was zapraszam jak zawsze w opisie tego filmu. Zapraszam też na YouTube'a, nie, na YouTube'a Michała Kuli, Fotobłyska, jeżeli jesteście zainteresowani fotografią w podobnej formie, jak tutaj możecie dostać info o filmowaniu, to zapraszam na jego kanał Fotobłysk i zapraszam Was też na Instagrama Jonasa Hall Pergite, który, który zainspirował mnie do tego, żebym zrobił to zdjęcie. Naprawdę świetny gościu. Mówię świetny gościu ze względu na to, że pozwolił mi na to, żebym zrobił ten poradnik, to raz, a dwa, świetny fotograf, który, no sami widzieliście na jego profilu, no jest, jest gościu kozak. To by było na tyle, trzymajcie się ciepło, czekam na Wasze zdjęcia. Instagram at jordan koman, oznaczajcie hashtag J K, nowe profilowe dwa tysiące dwadzieścia. Widzimy się niedługo i do zobaczenia następnym razem. Cześć!